Witam cię, widzu. Przeglądając X A natknąłem się na kolejne wypowiedzi na temat ważności wyborów prezydenckich, a jedną z nich był wywiad arcykapłanki propagandy T V P pani Wysockiej-Schnepf z kolejnym pasującym do tego środowiska profesorem. Kolejny był Ryszard Kalisz, który według jego wyliczeń z trzynastu komisji, gdzie były nieprawidłowości, zrobiło się tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwie komisje.
Ale również innego rodzaju kwestie statystyczne, e, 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 gdzie, gdzie zostały te wyniki jakby dziwnie podane. Mamy, dokładnie mówię w tej chwili, rozpoznane na dzisiaj tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwie komisje. Ten człowiek, który to przeprowadził, złożył protest wyborczy. To wszystko jest w tej chwili w sądzie.
Problem ich polega na tym, że sam premier musiał wyjść i zastopować ich te zapędy.
Nikt nie powinien kwestionować w Polsce wyników wyborów prezydenckich. Nie może być tak, że ktokolwiek, dlatego że ma podejrzenia, uznaje, że te wybory są nieważne albo że trzeba je powtórzyć. Na pewno nie jest to w żadnym wypadku rolą premiera czy rządu.
A ja ci na koniec, drogi widzu, życzę miłego dnia.